tysiąc siedemset razy od początku roku interweniowali strażacy z Lubelszczyzny w związku z wypalaniem traw. Nie ma mowy o samozapłonach, bo celowo robią to właściciele i dzierżawcy pól. W internecie pojawia się coraz więcej wpisów zachęcających do takich zachowań, by eliminować populację kleszczy.
Strażacy zawodowi, ochotnicy, tysiące litrów wody i tłumice. Tak zwykle wygląda gaszenie pożarów traw i nieużytków. Na opanowanie hektarów ognia czasu jest niewiele.
Pożar bardzo szybko może się przemieścić na zabudowania. Wtedy no, generuje on niebezpieczeństwo dla osób, które mieszkają w pobliżu.
Od początku roku interwencji było ponad dwadzieścia sześć tysięcy. Zginęło sześć osób.
Są to pożary, które wzniecają ludzie.
W zdecydowanej większości dominuje przeświadczenie, że wypalając trawy można uzyskać lepsze plony, a uprawa będzie łatwiejsza.
Poza dużym ryzykiem zagrożenia pożarowego ten proceder prowadzi do wyjaławiania gleby.
Ale złudnych korzyści jest zdecydowanie więcej.
W internecie bardzo często pojawiają się nieprawdziwe informacje o tym, że wypalanie traw powoduje niszczenie e, kleszczy.
Ale tak nie jest, bo te widoczne chociażby na ludzkiej skórze to kleszcze wykształcone. Kluczowe są wcześniejsze stadia, czyli między innymi larwy.
Czyli to są postaci, które bytują w norach pod ziemią, na drobnych ssakach.
Więc populacji nie zniszczy nawet wysoka temperatura.
Są w stanie przetrwać spalenie łąki ukryte pod ziemią, natomiast jako pierwsze organizmy, które będą zasiedlały ten nowy teren po, po wypaleniu, pojawią się na nim, więc ten efekt będzie krótkotrwały.
Ale krótkotrwałe nie będą konsekwencje dla samego podpalacza. Za wypalanie traw grozi areszt lub grzywna do trzydziestu tysięcy złotych. Filip Karman, Panorama Lubelska.